Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek Laymagedonu, czyli przeglądu mojego Discorda. Także bez zbędnego przedłużania, wiecie, co to jest za seria, wchodzimy sobie do propozycji, ponieważ zauważyłem tam coś nowego. Możesz zagrać w Legendę League 10 na 10, bardzo mili gracze, plus świetny content. Zastanowię się nad tą propozycją, ponieważ trochę grałem w tą grę, troszeczkę powiedzmy coś tam umiem, ale no proplayerem nie jestem. Może uda się kiedyś z tego zrobić jakiś content, na razie nie wiem. Pojawiły się nowe memy z tego, co widzę, mam nadzieję, że poziom się poprawił, jak nie, to nadal będę na nie rantował, tak jak ostatnio. Okej, trzy nowe wiadomości. No to jest nawet śmieszne, no nie powiem. <laughs> Co? Korwin tylko, że nie. Czekajcie, odpalę sobie, wezmę słuchawki, żeby nie było, że bez dźwięku oglądam.
Jest demokracja. W demokracji rządzi większość, a głupich jest więcej niż mądrych. Dlatego właśnie ta banda złodziei, która obsiadła te wszystkie ministerstwa, stołki i tak dalej, mając telewizję.
Materialnych odnośników.
Feministki wbrew pozorom to są w ogóle kobiety, to są idiotki. Jak się widzi takie coś, no człowiek nie wie, jak to traktować, prawda? No właśnie nie wiadomo, jak to traktować, no bo to coś jest, rozumiem, mężczyzną w dokumentach. Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz, jest nagroda 500 000 funtów dla człowieka, który wskaże cień dowodu, że...
Dobra, nie wiem, czy to ostatnio mogę puścić <laughs> na YouTubie, ale to było całkiem śmieszne. Ej, podniósł się poziom, nawet się zaśmiałem. To będzie krótki odcinek, ale to nie jest ważne. Dobra, to było głupie, ale śmieszne. Ej, ej, poprawiliście się, posłuchaliście mnie. Może robienie tej serii co 2 tygodnie nie było aż tak dobrym pomysłem, ponieważ kontentu i tak musi się troszeczkę, że tak to ujmę, narespić, patrząc na to, że nasz Discord też nie jest jakiś ogromny. Ale tak, Kura Sigma, <laughs> Janusz Korwin-Mikke, nie, szczerze, nie wiem dlaczego, ale to jest tak dobre po prostu,
W demokracji rządzi większość, a
że Janusz Korwin-Mikke <laughs> podłożony pod tego, pod głos Ricka z Ricka i Mortiego, nie wiem dlaczego to jest takie dobre.
To było głupie, ale było śmieszne. Było na pewno śmieszniejsze niż poprzednie memy. Nie no, ja jestem zadowolony z was, nie? No, także to by było na tyle z Laymagedonu na razie. Czekam na kolejny content. Mam nadzieję, że będzie tak dobry jak ten, który właśnie obejrzałem. Tak troszeczkę odchodząc od tematu informacyjnie, filmy będą teraz wychodzić dużo rzadziej, szczególnie we wrześniu, ponieważ nie będziemy przez tydzień w domu, będę na wyjeździe, plus będę musiał ogarnąć rzeczy związane z uczelnią, także będzie zabawnie i będzie mniej filmów, to na pewno możecie się na to przygotować. No, także to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Na razie.